Chupacabra? Co, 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 co? O! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Denver i mamy dzisiaj problem. Otóż, moi drodzy, stał się problem taki, że niestety, ale musiałem sformatować swój komputer, no i musiałem go wyczyścić, niestety, y, ponieważ tam jakiś haker mi coś tam po prostu pozmieniał hasła i tak dalej, wszystko porobił, jakieś oprogramowania. Nie wiem, jak to się stało, ale no musiałem sformatować komputer i musiałem stworzyć nowy świat. Yy, I stworzyłem nowy świat, no i teraz zacząłem znowu od nowa i już tam coś tutaj porobiłem, po prostu domek zrobiłem, jakieś tam itemki pozbierałem, żeby nie, żeby nie zaczynać znowu od początku, tak? Więc no, zapraszam was do dzisiejszego odcinka. No i tak jak mówiłem właśnie, moi drodzy, yy, zrobiłem sobie domek na takim ciekawym miejscu, bo jest tutaj dużo ciekawych rzeczy, takich jak las. Tak jest, las. No i właśnie tutaj zrobili, zrobiłem takie mieszkanko. Jakieś tam itemki mam, tu w skrzynce też mam troszeczkę dużo itemów, bo byłem w tamtej wiosce, co tam jest. No byłem tam na odcinku, tylko że niestety nagrałem odcinek, ale mi się on złym, w złym formacie nagrywał i tego nie zauważyłem, no i musiałem po prostu nagrywać teraz znowu kolejny, tak? Także no, moi drodzy, witam was w Minecraft na modach. No i tak, w dzisiejszym odcinku chciałem na pewno pójść tam do tej wioski jeszcze raz, bo jej całej nie, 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 nie zebrałem wszystkiego, co tam było. Tu mam łóżeczko jakieś tam, pójdziemy spać, żeby było rano. Dobrze, jest i rano. Mm, tak, co ja mogę stąd wziąć? Na pewno bym chciał sobie to przepalić, yy, żeby był, żebym miał sobie właśnie zbrojkę zrobił. W ogóle nie wiem, czy mogę zrobić. Mogę, czy nie mogę? Mogę, o. Dobra. You need me... Co muszę? Aha, czyli żeby założyć to muszę mieć coś tam, muszę mieć jakiś kurczę większy poziom. Dobrze, tak. Jesteśmy w moim domku, to niech się to tam przepala. Ja bym sobie wziął może jeszcze jedynie tą buteleczki dwie, żeby wodę sobie, czyli musiałbym, żeby zrobić taką wodę P I I I I I P T T T. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie mogę to wejść, nie mogę to wejść. Szybko. Co tam jest? Co to jest? Jakiś soku?
Nie wygląda to fajnie. Ale mógłbym sobie go obejść. Przynajmniej spróbować. Szczur. Szczur! Siema! Klik, klik, klak. Dobrze, ten domek jest spalony. Przez pana smoka, który tutaj był. I spalił ten domek. Ale tutaj aktywowałem sobie takiego waystone'a, że tu się mogę teleportować, jakbym chciał. Tego, o, mogę zebrać. To sobie zrobimy chlebek. Dobra, idziemy sobie zobaczyć, co tutaj jest w tym domeczku. Na pewno mało F P S-ów, to jest na pewno. O, skrzynka i woda, ziemniaki. Fajnie. Woda i ziemniaki, ale chyba nic więcej poza lagami. Kurczę, nie wiem, czemu tak mało F P S-ów mam. Dobrze. Co my tu mamy w tym domku? Książki, skrzynka. O, ile chleba. Czekajcie. O właśnie, miałem zrobić ten filtr. To sobie wezmę to. Idealnie mam trzy. Doniczkę też sobie mogę wziąć. Posadzę coś. I to chyba tyle, bo nic więcej nie mogę wziąć stąd. Czymże jesteś? To jakieś ruiny? Jedynie na dół, bo jak patrzę w dół, to mam mało F P S-ów, to jest jakiś znak, że tutaj coś jest. Pod uhu. Powoli. Co to za miejsce jest? Ciasto tam jest. Idziemy tam, idziemy chyba. Tylko boję się, bo nie wiem, co tu mogę spotkać. Tam jakieś... What? Co to jest? To fajerwerki? E. Jakieś coś do fajerwerek. Ciekawe.
Tu szczurek, cześć szczurek. To jest tu. Wow! Ho, ho, ho! pięć to ma dziewięć. Temu... Moja wię... O, kill off! Oj tak. Statystyki jakieś, spodnie. Kurde, i szczurek, i, i węgiel w piecu. Kurde, szczurek, cześć. Ja to zakładam od razu. Nie wiem, co mi to daje, ale w sumie... A co to za książka jest? Aha, to jest jakaś książka jakiegoś chłopa, co zrobił tego moda z tymi dungeonami. Czyli tak, czy jestem w dungeonie, tak? Co robi ta dźwignia? Aha, zapala światło, dobra. I mamy ciasto. I tarczę, ale teraz O P. Jak się tarczy używało? Kurczę, nie pamiętam. Dużo chleba. Kawa? Ciastka? Jedzenie? Kość, papier. Safeguard, jakaś książka. Aha, i tak nie mogę tej tarczy użyć, bo nie mam oczywiście levela, nie? Mamy ciasto, ciasto sobie mogę zjeść. Co tu dalej jest? Co tutaj jest? Aha, czy to jest ten mały pajączek, czy mi się zdaje? Oj, do, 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 dobra, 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 uciekam, bo się zrespili. Małych pajączków nie chcę, dziękuję. I pójdziemy tutaj. A mam ten kilof? Mam. Aha, muszę mieć... A chociaż kamiennym? O, kamiennym mogę. Tyle dobrze. Dobra, idziemy. Może sobie pozbieram trochę tego we, tego. O, się wystraszyłem! Kurde, nie róbcie mi tak, te dźwięki są straszne czasami. Mamy kolejne pomieszczenkie. Pomiesz... Zamykam. What the fuck? Coś jest! Tam jest jakiś mob! Co to wyskoczyło? You are now able to summon the Cinder as temporary minion. You will need a summoning item to summon. Aha, mogę sobie przyzwać jakieś coś. Czyli mogę... Wow, wow, wow. Mogę sobie przyzwać jakieś... Jakiegoś minionka. Nie wiem, co mi to daje.
O! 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 Oj, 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 diamenty! Czy diament jeden? Nieźle, dobra. Czego nie potrzebuję? Tego nie potrzebuję. Papier mi się przyda. Tu mamy siekierę jakąś super duper. Zamiast tego. Mamy kowadło. I mamy wodę. I lawę. Ciebie, kolego... Dobra, zostawiam go, bo nie wiem, co się może stać, więc... Idziemy dalej. Kolejny. Oni są w tych ogniu. CHUPACABRA? Co? Co, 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 co? O, oj, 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 oj. CHUPACABRA mnie goni. A! A! Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, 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 nie. Wypierdzielaj! No nie! Dlaczego? CHUPACABRA, co to miało być? Mam... Idę tam, wracam tam. Zetka, tu nic nie widzę. Ja pytanie, czy jak na shifcie pójdzie, pójdę tam, będzie mnie widział? Powoli. Czekajcie, zrobimy tak. Nie mogę tego wydobyć, kurde. E, nie, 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 nie. Odejdź. Au, ty głupia chupacabro! No nie mogę tego bić! Czego ja nie mogę go bić tym? Dobra, jesteś w dupie teraz. Mam cię. Nic mi nie zrobisz. Nie wstaniesz. Dawaj, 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 dawaj. Biję go łapką, bo czemu nie? Papierem, papierem. Nie od papieru. Ile ty masz życia? Dobra. Co, Wacek? To fight. To był fight. Połamane nogi mam, wszystko połamane. Nie wiem, jak się wyleczyć teraz. Co to jest? Dobra, to już wiem. W następnym odcinku tam wracamy. Teraz to ja wracam do domku. Poczekajcie.
Nie no, może nie połamany, ale mam... Mam dużo jakichś... Widzicie to na ekranie? Takie czerwone. O, już... Już tego nie ma. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Widzimy się w następnych odcinkach z Minecrafta. Jeżeli wam się podoba, to super. Cieszę się i będę dalej to nagrywał. Na razie, cześć!